Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, mm, pierwszy odcinek był troszeczkę eksperymentem, bo chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało ze spokojnym komentarzem, e, nawet w sytuacji, kiedy mamy walkę, ale również ciekawi mnie, czy lepszą wartość będzie miał film, w którym dam upust emocjom i jeżeli zobaczę jakąś fajną sytuację, to będę z niej przeżywał. To, o, oni pierdolają się, o kurwa, o nie, no wiecie, na takiej zasadzie. Może to będzie ciekawsze, może nie, nie wiem. To jest nasz wspólny eksperyment, zobaczmy i próbujmy określić to, co do was trafia. Bo mało komentarzy piszecie i fajnie by było wiedzieć, co wam się podoba, co chcielibyście, żeby w tych materiałach było, a nie, że rozpoczyna się gra, włączacie dźwięk, oglądamy. Dobra, no to nakurzamy, zobaczymy, co się dzieje.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Jednostki kontry mają tutaj naprawdę srogi wpierdziel. Dlaczego? Bo bardzo duża ilość jednostek ze strony plagi oraz kultu atakuje. I nie widzę tutaj żadnej szansy, żeby kontra mogła się jakoś wybronić. Chyba że... Tak, właśnie przyszedł Dalaran, który wspiera swoich sojuszników.
Wojownicy zaatakowali wroga.
Z północy ruszyli krwawe elfy, odpierając atak, odpierając przybywających tutaj właśnie wojowników ze strony plagi. Nawet Patchwork musiał się wycofać.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ta wielka kupa mięsa potrafiąca przyjąć masę obrażeń, ma, masę obrażeń musiał się wycofać, bo inaczej byłoby z nim bardzo, ale to bardzo słabo.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Krwawe elfy zrobiły naprawdę wielką robotę. Tutaj Genn Greymane ruszył z odsieczą i przez to wielkie wsparcie Silverhand nie upadł.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Aleksandros Morgraine dalej żyje i może wkrótce ruszyć, zbudować Ashbringera, o ile to zrobi.
Sojusznika potrzebuje pomocy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ktoś tu został uwięziony. Balnazar został uwięziony i umarł w bitwie. Hu, jednostki Krasnoluda z...
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Krasnolud stwierdził, że w międzyczasie jak jego towarzysze tutaj prowadzą walki, yy, zobaczył przejeżdżającego Lorda Garitosa, a sami ruszą zajmować tutaj pobliskie tereny i męczyć trolle, bo ile można się z nimi tak przysłowiowo pierdolić.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Niestety, jeżeli chodzi o Stratholme, nadal jest w rękach tutaj znajdującej się plagi kultu potępionych.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Ale czy to się zmieni? Widzę, że tutaj się przegrupowują. Zbierają wojsko.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale czy ruszą? Nasi wojownicy zaatakowali wroga. No, nie widzę nic.
Energia magiczna jest dziś.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
A co się tutaj dzieje?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O! Pancernik nieumarłych przybył sobie i, i, i denerwuje tutaj wieżyczkę Gilneas. Co za bzdura. Że to zaraz zdechnie, bo ci tutaj ruszyli do naprawy. Ale to jest bardzo ładna... O, wow! Tutaj jakieś pojedyncze jednostki <laughs> poruszają się za jednym z piechurów.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Zaraz to... Wyobraźcie sobie taką sytuację. Gonią was gule i szkielety, uciekacie przez pół... Przez e, pół Tirisfal, bo praktycznie to jest kilka... W rzeczywistości powinno być to kilka kilometrów, trafiacie do Gilneas. <laughs> Tacy zmęczeni, zadyszani. A tu patrzycie, ludzie nakurzają wieżyczkę, która bije statek. A nagle, o, o sorry, widzę, że tutaj biegniesz, dobra, to ci pomogę. <laughs> Tak, to było bez sensu.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Wow, północ w Northrend jest bardzo niebezpieczna i tutaj niestety kult musiał przyjść ze wsparciem i troszkę popsuć szyki naszym krwawym elfom. Natomiast jeżeli chodzi tutaj jeszcze o, u, panie, coś czego nie zauważyłem, w ogóle nie patrzyłem, to na, pol, na południu <laughs> Dark Horda walczy z Hordą, Horda musi się wycofywać do swoich obozów troszeczkę z tyłu, do e, Fuseling Base.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Bezczeszczą nasz święty gaj.
I o, wow, nas, nawet nie wiem co powiedzieć, ale tutaj Kargan został uwięziony.
Budynek jest gotowy. Miasto sojusznika.
Trzeba go jak najszybciej dobić, bo inaczej będzie naprawdę problem. Aha, oni mają leczenie. No to ja nic nie mówiłem. Magtheridon u góry. Wszystkiego pilnuje, niszczy budynki. No, nie może pozwolić na takie rozprzestrzenianie się e, bezsensownych obrażeń na jego jednostki.
Twój budynek jest gotowy.
Trzeba to bić. Tak dużo. Bo dlatego... O, Doom Canony. Ale trzeba przyznać, że Horda ma całkiem sporo punktów kontrolnych. Musi tutaj naprawdę się starać i pokazać, że no, z nim nie ma, nie można zadzierać. O, tutaj baza została zniszczona? Nie. A, no to te, te też fajnie się dzieje. Co jest na północy? O!
Twój budynek jest gotowy.
Kel'Thuzad już...
Jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Zul'jin the Greatest has died. Wow! Co się stało? Dlaczego Zul'jin umarł? Bo krasnoludy tu ruszyły! Ogromna, nieogarnięta liczbowo armia krasnoludów wraz z królami gór na czele i wielkim Magnim Bronzebeardem ruszyła w kierunku...
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
To jest chyba Jintalor. Nie?
Mm, The Temple of Blood.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kurczę.
Budynek jest gotowy.
Mm, nie pamiętam, jak się nazywa tu
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
e, ta baza. Bardzo, bardzo przepraszam. Jestem, jestem gówniakiem, który nie wie, jak nazywa się ta baza.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Najgorsze, że tutaj właśnie trolle mogą się w sumie przenieść do podziemi, a w nich znajduje się wielka świątynia, w której można doprowadzić do przyzwania Hakara.
Budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
U. A co się tutaj dzieje na południu? No biją, biją, dalej biją.
Twój budynek jest gotowy.
No.
Twój budynek jest gotowy.
Krasnoludy bez najmniejszego problemu czyszczą co się da. Niestety Zintos będzie musiał się pożegnać z tą rozgrywką, bo niszczą go jak chcą. On nie ma tutaj najmniejszych szans na przeżycie.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No, także to miejsce zostało całkowicie zniszczone. A co to za sterowiec? Jaki sterowiec? Leci na Tolbarad.
Twój budynek jest gotowy. Budynek jest gotowy.
No, na szczęście mają tutaj jeszcze troszeczkę wojska.
Twój budynek jest gotowy.
Można coś pokombinować. Barad, e, Baradin Howell to też jest tutaj nie za, no, w sumie zajęty jest przez Legion, ale to można szybko odbić.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy. Modernizacja zakończona.
O kurde. <laughs>
Modernizacja zakończona.
Oj, tutaj jest naprawdę sroga ilość wojska i oni chyba teraz ponownie spróbują ruszyć na Tyrshent. Chociaż
Twój budynek jest gotowy.
może być ciekawe, bo na drodze stoi im krwawy elf.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Źle, że tutaj jednostki oblężnicze są na początku, bo będą miały ciężką sytuację, żeby się wycofać. Uuu,
Modernizacja zakończona.
No, już widzę, że się wycofują, już widzę, że uciekają.
Twój budynek jest gotowy.
I nie dziwię się, tutaj teraz trzeba się wycofać do Tyrshent.
Twój budynek jest gotowy.
Gruul has joined the Dragonmaw Clan. O! No, Dragonmaw Clan <laughs> się nie patyczkuje, przyzwali sobie Grula.
Twój budynek jest gotowy.
Ale tu naprawdę sroga ilość wojska ze strony nieumarłych przychodzi.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Eee... Kurczę, nie wiem, co to jest Cauldron. Nie wiem, kocioł chyba. Kocioły z plagi zostały rozstawione, żeby przyzywać tutaj nieumarłe jednostki, które zaleją tutaj jednostki krwawych elfów, bo te nie mogły już nic zrobić.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Ale czemu oni się akurat tutaj wycofali?
Modernizacja zakończona.
No co, że mniejszy przesmyk? No mi się wydaje, że mniejszy przesmyk jest tutaj.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chociaż jest szansa wziąć przeciwnika w krzyżowy ogień. To by było nawet przy, przydatne.
Budynek
Chociaż może być bardzo, bardzo. I can't T P there. Go back. No, niestety Krasnolud nie jest w stanie się teleportować. Nie ma możliwości. A pojedyncze jednostki ze strony kontry muszą się, powinny się wycofać, muszą wrócić się za mur! Za mur! Kurwa!
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No niestety. Wojska wkraczają do Tyrshent i niestety baza zaraz upadnie.
Potrzebuje pomocy. Twój budynek jest gotowy.
Jeżeli zaraz się ktoś nie teleportuje tutaj, to ta armia upadnie. Fu, ta baza upadnie. Oj. Czy przyjdą nasze...
Miasto sojusznika.
Ojej, krasnoludy w ostatniej chwili się teleportowały. Już myślałem, że im się nie uda.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Niestety oni są w samym centrum, jeżeli teraz jedno z... Ło, pierdyliard wybuchów wszędzie się dzieje.
Modernizacja zakończona.
Wow.
Modernizacja zakończona.
No to jest bardzo złe ustawienie, bo oni są otoczeni, gdyby tutaj tak masa tych wszystkich jednostek zaczęła ich atakować.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ojej. Czemu się wycofali?
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Uuu. No, walka na dwa fronty nigdy nie jest dobra. Biorąc pod uwagę, że z północnej części Tyrshent walczą elfy, a z centralnej walczą krasnoludy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Ale nie, nie powinniście, nie powinniście się rozdzielać. Nie. Ale trzeba przyznać, że Glory naprawdę pokazuje naprawdę fajny gameplay.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Modernizacja zakończona.
Znowu jest wielka nawałnica jednostek i trudno ogarnąć, co się tu dzieje, ale na szczęście Feniks Kael'thasa tutaj bierze udział w walce i wspiera swoim ostrzałem, swoim ogniem.
Potrzebuje pomocy.
To jest to naprawdę chora jednostka. Masz to głupie jajo, które zaraz się odradza i w pizdzie.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
O, jeszcze ogóry Nathrezimowia wspierają swoich nieprzyjaciół. No w sumie wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, więc podgryzanie kąsanie będzie tutaj jak najbardziej na mięs- miejscu. Na mięsu. H. Dla niego i tak najważniejsze jest zdobycie księgi Medivha i ruszenie gdzieś indziej, by go przyzwać. A księgę Medivha posiada właśnie Kel'Thuzad.
Więc najważniejszym zadaniem bodajże Tedemiana jest nie stracić Kel'Thuzada.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Jak go straci, to tutaj Netrezimowie, Varimathras, Balnazar. O, nie ma. Tutaj Varimathras jest i Deathrock oraz e, Mephisto. <laughs> Reszta umarła jak jakoś tak jak dziwki. <laughs> Zobaczmy, co się dzieje na północy, bo <laughs> wydaje mi się, że
Badania zakończone.
Dragonmaw Clan wraz z Dark Hordą nie są w najlepszych stosunkach.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Chociaż nie wiem, musiałbym tutaj sprawdzić. Chociaż nie, oni od początku są w, w sojuszu, więc to, to nic nie mówiłem.
Twój budynek jest gotowy.
Ale oni będą się chcieli przenieść... Oh man.
Badania zakończone.
To jest jedna z dwóch ostatnich baz. To nic nie znajdują. That fucking damn... That fucking damn what? What?
Atakują nasze oddziały!
O, co się dzieje? Ło, troll jeszcze żyje. Trzeba być ostrożnym. To jest fucking towers. Ojej, tutaj krasnoludy giną bez sensu.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Halo. Byliście mili i zostawiliście mu trzy budynki. A co oni są... Nie, no Gilneas wszystko jest w twojej, w twojej bazie, więc nic się nie stało. Nie rozumiem, o co chodzi, że tutaj jest zatawerowane.
Krainy. Przybyłem oczyścić tę krainę.
Jestem gotowa.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Aha, przesło tam dole zostało w tym momencie dopiero zniszczone, właśnie przez kontrę, żeby przypadkiem ee, rosnący w siłę Dragonmaw Clan i pozostali nic nie zrobili.
Modernizacja zakończona. Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Mi się wydaje, że to jest jakaś większa współpraca, bo póki co jeszcze nie zaatakowali Krasnoluda.
Badania zakończone.
To jest akurat bardzo dziwne. Ale chyba jemu to nawet nie przeszkadza. Scourge.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
O, takie pozostałości kontry tutaj zostały zniszczone.
No, Ażon Rób zostało odkryte. Dopiero. Oj, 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 oj. Gościk, gościk. Mogłeś chyba szybciej to zrobić. Byś miał dodatkowo jednostkę. To chyba się lepiej skończyło dla, dla ciebie.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
No. <coughs> A tutaj na wyspie znajdują się jakieś przydupasy ze strony Gandalfa. I wydaje mi się, że to będzie dla nich, jak dla jednostek hordy, jakieś trudne wyzwanie. Bardzo szybko się z nimi rozprawią. Tym bardziej, że ci jeźdźcy są bardzo wytrzymali, a te jednostki tutaj są bardzo słabe. The Black Dragon Flight has...
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Death Home? Nie wiem, gdzie jest Death Home. Are you scared, yellow? Pytasz, czy gościu się boi, kiedy ma dwanaście punktów kontrolnych, a ty cztery.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Hmm.
Badania zakończone.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Na pewno.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Badania zakończone.
Uła. Uuu, Sylwanka pojawiła się znikąd, jak jebła. <laughs>
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O, kogoś zaraz tu wskrzesi. Albo i nie. Tak, wskrzesiło. Ale to był zwykły paladyn. Na szczęście, to nie był Aleksandros Morgraine, który jest tutaj, z czwartym levelem. Ale dziwię się, że jeszcze nie poszedł stworzyć tego, Ashbringera. A nie! Stworzył już The Ashbringera. Nieważne, nic nie mówiłem. <laughs> No to jest no już naprawdę potężny artefakt.
Badania zakończone.
W końcu Ashbringer był stworzony do walki z nieumarłymi i powinien siać wielki, jeden wielki e, nieumarły holokaust.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Uuu, czyżby rzucali się na Lordaeron? No, teraz będzie walka na dwa fronty. No moje oni powinni dalej prowadzić tą walkę, a nie tutaj dać się teraz obiec z dwóch stron.
Sojusznika potrzebuje pomocy.
Albo, albo się wycofajcie, albo atakujcie. A, to, to jest chęt.
No, przegrupowanie też są zrobione.
Nasi wojownicy zaatakowały nasz święty gaj.
Oj, ja bym się pokusił o to Stratholme. Dobrze, mamy już osiemnaście minut, to jest troszeczkę więcej niż planowałem, ale mam nadzieję, że podobał wam się odcinek i w następnym również będzie dużo, dużo walk. Bo tutaj już widzę, że krasnolud będzie dostawać pierdziel. Zatem trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.